Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Skipera, to drugi odcinek z serii World Football League. Na początku odcinku chciałbym podziękować osobom, które się angażują i piszą mi komentarze, łapkują, dają rady. I tymi osobami jest Kan. Naprawdę bardzo mnie wspiera, daje mi łapki, komentarze, różne rady. E, dziękuję mu bardzo za to serdecznie, naprawdę, jesteś wielki, Kan. siedemset to mój kuzyn, który jeszcze nie nagrywa, ale może w przyszłym roku będzie nagrywał. Daje mi komentarze, łapki. Um, Master I P, on też mi daje komentarze i łapki. Oraz Szymon Bomba, który mi dał najwięcej pytań na Q and A i też mu bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję wam wszystkim. Pozdrawiam was. No i już nie będziemy przedłużali. Gramy w World Football League. Oczywiście w nasz puchar sobie zagramy. International Cup, jakby ktoś nie wiedział. Dobra. I teraz będzie chyba Bośnia i Hercegowina. Tak. Dobra. To fajnie, dobra, już lecimy. I jeszcze raz. Błaszczykowski. Oj. O, dobrze. I może... A, myślałem, że będziemy już prowadzili. Dobra. Zaczyna się robić nieciekawa sytuacja. Na szczęście nie trafił Bośniak. O, Jacko. <laughs> W grze się nazywa Jackie. Nieźle. Dobra. Murawski. I aj, nie trafił Lewandowski. No trafił, ale no bez bramki. O, będzie żółta. A jednak ja bym dał sobie teraz żółtą i naprawdę nie żartuję. Bo to był dosyć brutalny faul. Dobra. Lecimy dalej. Aj, aj, aj. Przegrywamy pierwszy raz w turnieju. Pierwszy raz w turnieju straciłem chyba gol. Nie, straciłem jeszcze z, z ten, z Brazylią, ale pierwszy raz przegrywamy. No, kurczę. No to się robi nieciekawa sytuacja. Trzeba to odrobić. I na przykład takim Lewandowskim, na przykład w tej akcji. Aj, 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 aj.
Go, aj. Taka ładna akcja, ale niestety coś nie wyszło nam. Dobra. Gramy dalej. O, uff, ale mamy szczęście. Gdyby nie wycofał, to mogłoby być dwa zero. I teraz Lewandowski. Rusza. I mamy remis! jeden jeden. Lewandowski. W końcu. Teraz będzie już łatwiej grać. W pierwszej połowie mamy wynik jeden jeden i zaraz rozpoczynamy drugą. Dobra, więc druga połowa już się zaczęła. Przepraszam znowu za te reklamy, ale niestety taka gra z reklamami. Ale dobra, już gramy. To najważniejsze. O kurcz, oj, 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 oj. I rzut karny. Wiedziałem. No i przegrywamy drugi raz w tym meczu. dwa do jednego. O, chyba ten mecz przegramy. Naprawdę nieciekawy mecz dla nas. Ale zapowiadałem, że to będzie trudny mecz, ale jest trudniejszy niż z Hiszpanią i Brazylią. Naprawdę. Ja nie żartuję. Kurczę. Ale to nie jest śmieszne. Ale dobra, gramy dalej. O, o, o. Obok. Mamy szczęście. Dobra. Podanie do du-, no dudku. No jakoś tak. O kurczę. O, tak! Jest i może być! Może będzie! Nie! <laughs> Poprzeczka! To było złe! Czemu ten się nie rusza? Tak, Krychowiak. Który się w tej grze nazywa Krzyniak. I szybko Lewandowski. Nie! Przegramy ten mecz, niestety. Przepraszam was. Niestety. O, może jeszcze tutaj ostatnia akcja meczu. I jest! Uratowaliśmy remis! Dwa do dwóch. Cudem. Naprawdę cudem. No i koniec. Mamy remis. A nie, jeszcze będą te. Jaj. Dobra, dogrywka.
Rzut wolny. A, minimalnie. Dobra. Jakby co, to to jest pierwsza połowa dogrywki. Ja bym szczerze, wol... ja bym szczerze mówiąc wolał od razu karne, a nie jeszcze dogrywkę. Chociaż... A, i Lewandowski! O, żółta kartka. A jednak nie. No i druga. Przepraszam was za te reklamy. O. I teraz idzie akcja. Aj, obronił. Aj, obronił to. I teraz karne. Jest. Prowadzimy.
Przy słońcu i wtedy,
Aj.
wtedy te słońce było, i wtedy te słońce było takie
Nie, Błaszczykowski.
wyszedł i, i był przy słońcu i się
Nie no.
takie coś było w wiośnie, ale, ale to świętości to jest
O, już jest chyba po meczu. Przepraszam was za to, naprawdę. No, już jest po meczu, niestety.
to może widziałam wczoraj, a nie widziałam.
Jeszcze walczymy, ale teraz bym musiał obronić. A... Jest! Obroniłem! Jest! Trafiliśmy! Jeśli teraz obronię, to, wygra... to gramy dalej. Jeśli nie obronię, to już koniec. Jest! Obroniłem! Gramy dalej! Trzymajcie za mnie kciuki! Nie! <laughs> Krychowiak!
Też nie trafił, mamy szczęście.
A następna jest nasza sześć.
Jest, prowadzimy.
Tak.
Teraz tylko, żeby to obronić. Nie!
Teraz jest
Jest! Daliśmy radę i teraz musimy to obronić. O, ho, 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 ja się boję. Dobra. Zaraz będą bramkarze strzelali. To są najdłuższe karne na filmiku. Chyba w ogóle jeszcze nie... Jest! Wygraliśmy! Jest! osiem siedem w karnych! O! Dziękuję za obejrzenie filmiku. Piszcie w komentarzach, zostawcie ła- piszcie w komentarzach, czy chcecie tą serię, różne inne rzeczy. Piszcie, czy wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!